Witam serdecznie wszystkich traderów, Dada z tej strony mówi. Mówię do Was z Dadas Trading Room Discord Server, gdzie codziennie na żywo streamuję mój trading i możecie zobaczyć, co robię i możecie ze mną porozmawiać oczywiście i no, serdecznie zapraszam. Link do Dadas Trading Room Discord Server jest poniżej w opisach. No i oczywiście codziennie zasadniczo gram DAX-a. Dzisiaj rano, jak widzimy, no w ogóle DAX od, od, od otwarcia rynku praktycznie idzie, szedł cały czas do góry. Dosyć sporo pipsów zrobił. Dzisiaj zasięg dzienny był trzysta dwadzieścia trzy pipsy. No więc w momencie, kiedy tutaj na tej mojej żółtej linii, no niestety już rynek był dosyć daleko, więc tutaj nie, nie ładowałem się w żadną transakcję. A y, potem na odbiciu się na szczycie, że tak powiem, dostrzegłem pewną okazję, którą postanowiłem wypróbować, czyli postawiłem do, w takie mierzenie jak tutaj, tylko że troszeczkę, troszeczkę bardziej to odstawiłem stop lossa dalej i postanowiłem, że tutaj wejdę, postawię zlecenie sell limit na tym, na, na poziomie tej czerwonej linii. I tak właśnie zrobiłem. Postawiłem minimalne zlecenie sell limit. No i, że tak powiem, zaczęło bardzo dobrze żarło. Wejście okazało się idealne, no prawie że idealne. Tutaj były niby jeszcze dwa takie pipki retesty, ale to można uznać za idealne wejście. Można było praktycznie ustawić tą linię wyżej i też by, też by się tutaj transakcja zrealizowała. No i tutaj było nawet ponad pięćdziesiąt pipsów, ale ja tylko zabezpieczałem, zabezpieczyłem tutaj jakieś tam dwanaście, niecałe trzynaście pipsów. I bo tak sobie pomyślałem, no może, może pójdzie w dół, prawda? No niestety w ostatnim momencie rynek się odwrócił i bardzo szybko odrobił ten spadek, więc wycięło mi ten break-even plus. Generalnie, generalnie wejście dobre. Teraz czy kwestia tego, czy, czy no tutaj, gdybym tutaj rozstawiał tą piramidkę w tym momencie, to niestety by to nie wyszło. No bo tutaj jakby to była piramidka, no to możemy zobaczyć lista wskaźników. Robimy sobie grid rulera i sobie Tutaj grid jest, tu gridka sobie włączymy. Już zobaczę, jak to by, jak, jakby to wyglądało z gridem wtedy. Mm, klikniemy tak. No i tutaj oczywiście trzeba było odstawić tego grida w, w odpowiednich odległościach. Hmm. A szczerze powiedziawszy, to kurde przy tym, przy, no, przy tym kliknięciu jednorazowym to nawet ładnie wyszło, nie? No tylko tyle, że ten grid, no to, oto tak, tak, pierwsza transakcja, pierwsza. Yy, no nie tak, sorry. No, znaczy pierwsze kliknięcie wyszło prawidłowo, tutaj cena z, z, yy, zaszła. Natomiast gdyby to był grid, no bo nie tu było wejście, tylko tu było wejście. O, tu było wejście, więc skoro tutaj było wejście, to ten grid by w ten sposób wyglądał. I tu by była odpalona pierwsza, tu by była odpalona druga, bezpieczna, druga, bezpieczna. No tak, ale tak czy owak by, no, yy, odpalona byłaby czwarta pozycja. No i tutaj by, było, by był ten break-even zaliczony, bo cena nie doleciała do końca. Więc yy, tutaj by trzeba było to inaczej, no inaczej to by też nie wyszło, no bo, no bo jedyny sposób, yy, w jaki, w jaki mogliśmy to robić, to tylko przesuwając yy, yy, stop loss. No bo jeżeli byśmy chcieli ustawić take profit, yy, no bardziej, no to tak samo by nie wyszło, bo by tu wcześniej, tu by się gdzieś cofnęło i tu by knotami, więc to tak nie może być. Yy, to musi być raczej szerzej niż, niż węziej rozstawione. No i w takim układzie, no niestety, ale, ale mm, raz, dwa, trzy, trzy pozycje, raz, dwa, no i tutaj trzecia, by, jakby nie patrzeć na to, to yy, nawet przy tej opcji, gdzie ja chciałem tutaj yy, ten take profit postawić w tym miejscu, a to niestety, ale nie, to nie wypaliło, prawda? Yy, by nie wypaliło. No więc yy, akurat tutaj nie wyszło w ten sposób, jaki założenie by było, no ale pociągnąłem tą jedną pozycję, miało szansę wyjść, no bo tak jak mówię, yy, w stosunku do poziomu dnia, no to, że tak powiem, cena bardzo ładnie i daleko odeszła, więc równie dobrze mogli zrobić korektę, no ale nie zrobili, znaczy tak jakby ją robili, ale się zatrzymali i wrócili z powrotem. A to tyle na ten temat. Yy, dalej będę patrzył, no bo mm, Yy, powiem tak, o, o co tutaj chodziło. Yy, jeżeli chodzi o wejście tutaj w shorta, no to yy, widziałem to, yy, ale troszeczkę za późno to zobaczyłem. Znaczy, yy, wyłączę tego grida niepotrzebnego. No. Jeżeli chodzi o tego shorta, to troszeczkę za późno się zorientowałem, bo trzeba było po prostu shorta yy, skoro tutaj o, o w ten sposób trzeba było shorta brać od razu z tej, z tej pozycji tutaj, o. Czyli w momencie, kiedy tutaj to poczekać i postawić po prostu sell limita na, na tej linii i tyle. No jak widzimy, yy, też rynek nie doszedł yy, tutaj, no więc być może, nie wiem, no i tutaj to jest właśnie ten zawsze mój dylemat, no bo, yy, no bo w takim układzie, no to tak powiem, coś za coś, no tutaj tu jest jakiś przyzwoity R R, prawda, no ale wychodzi na to, że kurde, że yy, ten zasięg, ja najpierw miałem cztery, dwa, trzy, sześć, teraz trzy, dwa, trzy, sześć, no jak sobie damy dwa, sześć, jeden, osiem, prawda, ten typowy, to teraz zobaczymy, no to nadal nam, kurde, nie ten. Jeszcze R R jest dobre, ale nadal nam tutaj rynek nie, nie dochodzi. No bo rynek tak jakby doszedł tylko i wyłącznie tutaj do, do tej zatelki, prawda? A teraz mi przelicza, to nie będzie chciało. No więc cholera wynika, znaczy tak wynika z tego, no ale wtedy, wtedy znowu tak, no bo tutaj damy sobie po prostu typowy poziom jeden sześć jeden osiem, tak? I, i no. I ten jeden sześć jeden osiem, no to będzie na pewno zaliczony z tego punktu. Yy, tak i, i tu jest tak. No ale widzimy, że przy tym yy, współczynniku jeden sześć jeden osiem, no to kurde, zasadniczo mamy niekorzystne R R w takim układzie. No. Niekorzystne R R. I to jest właśnie ta bolączka, prawda? To jest ta bolączka. No bo jeżeli chcemy mieć korzystne R R, no to bo tutaj nam wypada czterdzieści dwa pipsy, no to byśmy musieli mieć przynajmniej czterdzieści dwa pipsy albo troszeczkę lepiej, pięćdziesiąt, o, w ten sposób, tak? No i tutaj do tej, do tej linii tutaj jest pięćdziesiąt osiem, no to by tutaj nawet pasowało, prawda? Do tej zetelki.
Ale z drugiej strony to jest dlatego, że właśnie yy, tutaj było to na korektę, czyli kontrtrendowo. Yy, natomiast jeżeli by, jeżeli by zastosować yy, to w ten sposób, yy, jeszcze raz wrócimy. No i teraz popatrzcie, jeżeli tutaj wstawię ten cztery, yy, dwa, trzy, sześć, tak? Ten współczynnik, no to i, i teraz y, tu sobie skasujemy A, y, to wyłączymy, bo to niepotrzebne teraz. Y, I wrócimy sobie tutaj na dół, prawda? No to jeżeli, jeżeli tutaj mieliśmy y, impuls, nie? Znaczy tutaj mieliśmy ten, ten pierwszy odwrót, y, a cena, gdzieś tak cena, która by nas interesowała wejścia, to jest ta, no bo, no bo tutaj dopiero ten, powiedzmy, że w tym miejscu mamy yy, spełnione warunki jakieś, tak? No to w tym momencie no też jest za dużo, no bo wypada, wypada tam wysoko. Ale czy to się nie zrealizuje, no to tego nie wiem, prawda? Bo to ma, być może jutro się zrealizuje. Jeżeli rynek chce iść do góry, no to może się zrealizować, prawda? Yy, natomiast yy, no, no, no w ten sposób trzeba na to w ten sposób patrzeć. Yy, można też patrzeć, no bo, no bo jeżeli wyjdziemy z tej, yy, z tej teorii yy, właśnie yy, zero line, prawda, by Mighty One, no to tak szczerze powiedziawszy, no to trzeba by czekać na, na, na takie sygnały wybicia, o, tak jak tutaj jest taki sygnał, tu, tu, czyli wchodzić tak naprawdę by trzeba było dopiero tutaj, o, po tej cenie, gdzie tu jest takie ładne wybicie i z takim malutkim tutaj knocikiem. No to by trzeba było, kurde, przybliżę, no bo to niestety trzeba wtedy patrzeć na, na price action i trzeba to obserwować. No więc, no więc w takim układzie mamy bardzo daleko, no to co? No to tylko ewentualnie stop loss można by było postawić w innym miejscu, yy, gdzieś tak tutaj. No i wtedy nam tutaj wychodzi tak, że, yy, że prawda, ten Fibonacci się spełnia i jest nawet ładny ten, ładny mm, R R, prawda? No ale to trzeba było w taki sposób ryzykować na właśnie, no to by było, to by było właśnie takie ryzyko, że trzeba na weekend zostawić, prawda? No i, no i tutaj właśnie to się nie zgadza z day tradingiem i nie zgadza się z tym, że rynek może, prawda, zrobić jakieś, jakieś tam kuku nam i, i ten. No ale taka jest prawda, że tutaj była taka okazja i no była, była. I to jest właśnie ten problem z ustawieniem, zawsze z ustawieniem targetu, bo no niestety raz jest tak, raz jest jak jest inaczej. Teraz tak jak widzimy, jeżeli ustawiamy ten target, który właśnie mam, no to jeżeli kliknę na tą jedną świecę, to tutaj było idealnie, prawda? Tylko tyle, że wejść po tej cenie, no to raczej było tutaj praktycznie niemożliwe. Znaczy, dlaczego? No bo tutaj rynek już wyszedł poza i się tam nie wrócił, prawda? A na tym pierwszym ruchu pojechał dalej, więc nie dał okazji, żeby wejść w tą cenę. Natomiast yy, mówicie, ktoś mógł powiedzieć, to, to trzeba wchodzić po prostu w taki sposób na sygnał. No to nie bardzo, no bo wtedy R R jest yy, za małe, bo sygnały tutaj się pojawiają różne, prawda? I mógł być sygnał wcześniej i, i można było wejść i zaliczyć stop lossa, a potem jednego, drugiego, trzeciego, a potem dopiero no nie wiadomo, czy byśmy odrobili, prawda? No bo tak to niestety działa. Więc wchodzić w taki sposób nie można. Wchodzić w taki sposób na każdy sygnał nie można, no bo niestety, ale to nie wyjdzie. Natomiast yy, no, yy, w, w tym momencie tutaj już, jeżeli tutaj mamy yy, breakout, czyli, czyli świecę, świecę yy, tą kontrującą, która rzeczywiście pokazuje trend, i tu mamy jeszcze ładne odbicie od zetelki, no to wtedy jest szansa jak najbardziej, żeby grać. Z tym, że no, ja wiem, że to nie jest ta podstawowa koncepcja Zero Line, no bo podstawowa koncepcja Zero Line to każe czekać na przebicie tutaj tego i potem o, jak, jak jest ten breakout, to tutaj, tutaj obserwujemy i szukamy właśnie jakiejś takiej świecy charakterystycznej, która odbija. No i w tym momencie no to zupełna, że tak powiem, dupa by była, bo to jest po prostu wejście za późne, prawda? No, nawet jeżeli bym, bo, bo to wymaga wtedy wejścia po takiej cenie w shorta, czyli po tej cenie dokładnie tutaj, prawda? I teraz tu to odbicie, czyli ta cena tutaj ma być zaliczona, no i gówno wtedy wychodzi, bo wtedy jak widzimy rynek niestety, ale wraca i, i, i teraz nie wiadomo, czy będziemy czekać i pójdzie na dół, czy nie, nie będziemy czekać i, i czy pójdzie i, i stop loss, prawda, nam wytnie yy, przez noc. Więc no niestety, ale yy, to wszystko, że tak powiem, te wszystkie teorie pięknie wyglądają, tylko pięknie wyglądają w takim momencie, jak się tutaj na przykład wstrzelimy w takie coś, prawda? Jak się wtedy, jak się wstrzelimy w taki trendzik, no to kurde, wygląda wtedy to pięknie, no bo pipsów od groma. No bo takie, takie jest założenie, więc yy, takie założenie to równie dobrze jest ta linia tutaj, yy, ta tutaj czerwona, która była, nie? I ona się pokrywa i wtedy mamy tutaj wybicie, mamy takiego pinka i raptownie wszystko się zgadza, nie? I raptownie rynek tutaj jeszcze raz zretestował i potem już, już po prostu góra, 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 góra. Tylko że tego wcześniej niestety nie widzieliśmy i nigdy nie będziemy widzieć. Więc yy, no. A tutaj znowuż wykorzystałem, dlaczego tak wszedłem jak tutaj, no bo mm, to jest ta formacja Quasimodo, jak się mówią, albo over and under, prawda, tak się też to, to nazywa. No to no bo tutaj to, to, to tak właśnie widać, że jeżeli, czyli inaczej rzecz biorąc, jeżeli to jest, mm, jakby tutaj najlepiej znaleźć taką, a po prostu tak kliknę i o. Jeżeli, jeżeli to jest poziom, tak, ten tutaj, jeżeli to jest poziom, mm, powiedzmy oporu, to jest ten false breakout i tutaj jest przebicie w dół, no to wtedy właśnie trzeba szukać yy, yy, z tym, że no jak mówię, podstawowa zasada, yy, no, no to każe czekać na przebicie tego tutaj poziomu i wtedy tak zwany rozhuk tam się by budował, nie? Natomiast no, o wiele bezpieczniej jest coś takiego, tak jak tutaj zrobiłem, czyli yy, znaczy tak jak myślałem, że no bo tak też myślałem tutaj, ale niestety tu, bo tutaj nawet można było się załapać, prawda, Na, na takie wejście, no ale zasadniczo wchodzimy, wchodzimy, mm, no ja stwierdziłem, że lepiej wchodzić z tego, z zamknięcia świecy breakout, no bo wtedy cena tutaj jeszcze ma troszeczkę się cofa, a jeżeli chcemy na przykład wejść po tej cenie, no to tam nie, cena nie zawsze wró- wróci, prawda? I no niby by była bardziej korzystna ta cena tutaj, ale, ale no. No cena niestety nie zawsze tam wróci, nie zawsze odpali tego. Natomiast właśnie kolejnym, kolejnym jest punktem, dokąd, dokąd ten stop loss, znaczy take profit, gdzie take profit. No i teraz tak, no ja mogę zawsze wyłączyć W tym grid rulerze to przelicz, auto, auto przeliczanie, które teraz zrobiłem w niedzielę, jak nagrywałem film, no to auto przeliczanie. No jak wyłączę auto przeliczanie, no to stop lossa mogę sobie przesunąć, tego take profita mogę sobie przesunąć tam, gdzie chcę, prawda? I ustawić sobie yy, trade yy, tak, jak ja go widzę, a nie tak, jak yy, mam założone tam coś, prawda? I teraz zasadniczo w takim układzie tutaj na tym, jeżeli mamy tutaj tą korektę, no to wypadałoby zrobić pomiar mniej więcej taki i postawić take profit w tym miejscu gdzieś tak, prawda? No tu, a nawet tu, bo tu jest ta, tu jest ta niebieska, prawda? No i taki trading by był, no to taki właśnie trading by był, no. Yy... O, prawda? Tutaj, tutaj trading by się zrealizował. Yy, no, ja chciałem zobaczyć, jak to będzie, no, czy po prostu znowuż wyjdzie wishing. No niestety wishing nie wyszedł. <laughs> No. No to wszystko na ten temat. No ale trade, że tak powiem, jest, nie, nie był stracony. To się liczy na, na, na najbardziej. Ok. To wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne. I tak jak mówię, wszystkie linki są pod spodem. Lajkujcie, subskrybujcie, dołączajcie i jak możecie, to patronem zostawajcie. Dzięki serdeczne, trzymajcie się, na razie, cześć.